Dzień doberek, siemaneczko, witam wszystkich. Lecę Aldi Butzbach. Wszystko trocken. Chociaż w papierach jest, że miało być frische i trocken, ale zadzwonił do mnie dysponent i mi mówi, że nie, nie, to są jakieś tam kabanosy czy coś tam. Mówi, to nie musi iść na frische, to idzie na trocken, także idzie na trocken tylko. Dobra, no to tak, mam tam jechać. I teraz jest pytanie, czy będę miał odbiór, jak będę wracał stamtąd, czy nie. Bo później jest druga tura Frankfurt, Brandenburg i odbiór od razu tam. Odbiór to jest pikuś, bo odbiór to nawet nie wiem, czy pięć minut schodzi, bo ładują po prostu puste, puste opakowania na paletach i to wsuwają tak po kilka palet naraz, także z pięć minut i jest po odbiorze. Natomiast Brandenburg, podjeżdżasz pod rampę, byłem tam niedawno i pod rampą spędzasz sporo czasu. To jest tam, gdzie się jedzie na parking, do komputera. Okazuje się, że ostatnio się okazało przynajmniej, że komputer nie działał i trzeba było wjechać do środka, czekać w środku. Czekałem sporo, no i jak wjechałem pod rampę, to też kilka palet tylko było do, do wyładowania, a, a zeszło bardzo długo. Także tam można się spodziewać, że się spędzi dużo czasu. No jak będzie, to czas pokaże. Tymczasem pierwsze Aldi Butzbach rozładować i trzeba będzie zadzwonić, co dalej. Szyba upieprzona. Po wczorajszym nie umyłem, dzisiaj rano byłem sobie badania robić, krew oddać. Dzwoniłem dwa razy do Dachsera, że przyjadę później, ale nikt nie odbierał. Kurde, jadę z powrotem, mówię, już dwadzieścia pojazd jak przyjechałem, wchodzę do ciężarówki, nikt do mnie nie dzwoni. Wjeżdżam do środka, gdzie panie, nic jeszcze nie było gotowe. Zresztą, już widzicie, jest dziewiąta dziewiętnaście, ja dopiero wyjechałem, także trochę zeszło. Trochę zeszło. No ale panie, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nic nie zrobisz, no bo co zrobisz, kurde? Trzeba jechać, zrobić robotę i tyle. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj leciało. Ale Brandenburg nie wróży szybkiego. <laughs> Raczej szybkiego. No pewnie do siedemnastej gdzieś zejdzie, no. A jak będzie? Zobaczymy.
No i teraz to jeszcze nie koniec. Powiedzieli mi, że do biura tutaj i dopiero jak ja tutaj pojadę do biura, to mam im powiedzieć, że rozładowałem i oni wyślą kogoś, żeby to sprawdził. Także jeszcze czekanie. A cóż, taki dzień dzisiaj, że będzie dużo czekania. Papiery wzięte, adres wpisany, godzina drogi z powrotem i na kiełbaski posiedzieć znowu w samochodzie. Byłem właśnie w sklepie, kupiłem sobie coś do picia i teraz wyjeżdżam do Frankfurtu, Brandenburg. Dziadki wyjeżdżają jak zwykle dwa lata. Brandenburg, no i co? No, trzeba będzie się zameldować. Później jechać pod rampę. Termin jest na piętnastą, więc na lajcie, bo jest dopiero trzynasta dwadzieścia sześć. Także zajadę i czekanko. Tak jak to było ostatnim razem, nie dało się zameldować stąd. I trzeba było dzwonić, a później jechać tam do nich. Także zaraz zobaczymy, jak pójdę do komputerka, czy się zamelduję. Trzeba wpisać numer referencyjny, numer swojego telefonu i oni przesyłają es em es-a. Gdzie, pod którą rampę, czy gdzie. Gdzie to ja wiem i pod którą rampę też wiem, tylko będzie pod szóstkę. Tylko kurczę, kiedy, panie? Bo jest na piętnastą awizacja.
Właśnie zadzwoniono do mnie, żebym przyjechał. No to jadę. Jak rozładują wcześniej, to dobrze, zobaczymy. Rozładowali mnie, papiery mam, cofałem se po Lergut, ale tu się okazuje, że ten dziadek jest przede mną. Także muszę się ustawić gdzieś tu. Dziadek ciulowo stoi, nie jak on tam chce wjechać, to trzeba cof tyłem, kurde, cofać. Także ja się tu gdzieś z boku ustawię, żeby tu nikomu nie przeszkadzać. Tu miejsca do dupy, kurde, nie ma nic. Stanę sobie tu. Jeszcze, kurde, dwa auta gość mi powiedział, no. Niestety. Stanę tak, żeby mnie dziadek gdzieś nie rozjechał, to kurde. Na dwadzieścia po gdzieś zajadę. A więc dziesięć godzin. Dzisiaj zacząłem dwadzieścia po ósmej. No i dzisiaj dziesięć godzin bite. Bite! Bite! Zeszło. Zeszło, bo dwóch ciuli było przede mną, którzy czekali na odbiór, niestety. Ale ten drugi to była katastrofa, naprawdę. Gość cofał pod rampę piętnaście minut i kurwa jeszcze źle cofnął. I jeszcze gość mu mówi, że musi się poprawić, a on mówi, że on pauzę ma. A gość mówi, a co mnie to obchodzi, to ja nie będę ładował. Mówi, odjedź od rampy, no ktoś następny podjedzie. Ja pierdolę, ludzie, kurwa, jakie młoty jeżdżą, to jest szok. piętnaście minut, kurwa, cofać pod rampę. Dramat.
Kurwa, bym rozumiał, żeby to był e, jakiś e, ciągnik z przyczepą. Ośka i ktoś się uczy, ale to kurwa naczepa. No, no już nie ma nic prostszego do cofania. No kurwa, jedźcie, ja pierdolę. Ci ludzie to mają refleks. Najlepiej jest, jak się stoi, wiecie, na światłach. Jak się stoi na światłach i zapala się zielone, a gość, który stoi pierwszy, zanim kurwa się ruszy, weźmie, to mu schodzi. Ten drugi tak samo czeka, ten trzeci to samo. Patrzcie się, i co, co robią? No kurwa, ja nie będę czekał, jak oni kurwa go nie objadą tego autobusu. No masakra. E, mogłem tu jechać, bym wiedział. Naprawdę. Zamiast ruszać wszyscy, zapala się zielone i każdy powinien w tym momencie ruszyć. A to jest tak, pierwszy rusza, drugi czeka, że on odjedzie kawałek, trzeci to samo, czwarty to samo i tak im schodzi, nie? A najlepsze jest to, że jak nieraz, no już go objeżdżaj, kurwa, matole. Kurwa, gość awaryjne z daleka zapala, ale pewnie, no przecież chuj wie, co on będzie robił. No przecież awaryjne ci zapalił, daje ci znać, że będzie stawał, nie? Dramat, kurwa, jak oni jeżdżą, ludzie. Teraz wam powiem, do czego doszło w Berlinie. Małżeństwo z Gruzji miało wolny dzień dla siebie, bez dzieci i sobie stwierdzili, że spędzą sobie fajnie, romantycznie popołudnie i poszli sobie do parku. Usiedli sobie gdzieś tam w takim miejscu odosobnionym trochę od reszty parku. A tam zaczęli się gdzieś tam całować i tak dalej. No, sobie sami siedzieli. I co ich spotkało? Przyszła grupa pięciu bambusów. Eee, tam chyba było dwóch z Somalii, z Syrii. I chyba tak, dwóch z Somalii, trzech z Syrii, czy na odwrót. W każdym bądź razie tak było. Uderzyli kobietę.
E, jeden się zajął kobietą, reszta trzymała faceta. Zresztą pobili go tak, że gość trafił do szpitala. No i ją zgwałcili wszyscy, to był gwałt zbiorowy, brutalny. Ona gdzieś się tam w końcu wyrwała i uciekła, wezwała policję. Nie potrafiła ich opisać, no wiecie, może że było ciemno, może wiedziała tylko, że jeden był w dredach. No ale z materiału genetycznego, tak zaznaczyli, który został na jej bieliźnie, dopadli gości. I wiecie co? Dwóch z nich już nie powinno być od dwa tysiące dziewiętnastego roku w ogóle w Niemczech, bo powinni być deportowani. Tak działają tu. To jest normalnie katastrofa. Znaczy, e, jakby to powiedzieć, to jest katastrofa, że dochodzi w ta, do takich rzeczy e, i nikt nie dba o bezpieczeństwo później w takich miejscach. Nikt tego nie patroluje. Tam też było napisane, że to park, który jest owiany najgorszą jakąś tam opinią, sławą i normalnie ludzie tam nie chodzą. No ale wiecie, no jak ktoś przyjechał do obcego kraju, skąd on ma wiedzieć, gdzie może chodzić, a gdzie nie? Powinno się chodzić wszędzie, a nie, że ten park jest taki, ja tam nie pójdę. Nie? Bo kurwa mnie tam pobiją, a mi żonę zgwałcą, no. Dlatego ja powiem tylko jedno, że ja bym zajebał, nie? Ja tam na miejscu bym ich zajebał, kurde. Gaz i ogień, kurwa, kamień, łeb. Nie pierdoliłbym się. Ale no nie każdy się umie bić. Nie wiadomo też, jakie oni byli postury, silni, czy, czy nie trenowali jakichś sportów walki. No, no nie da się, no. Ale nie powinno do takich rzeczy dochodzić. To jest karygodne, żeby dochodziło. I jaka jest zuchwałość w ogóle czegoś takiego, że parę atakują. Tam było napisane w ogóle, że oni kazali temu facetowi patrzeć, jak oni gwałcili e, jego żonę. No, przeżycie na pewno traumatyczne dla obojga, nie do zapomnienia, ale ja, ja powiem szczerze, bym takich skurwysynów zajebał, no. A wracając do tematu, to nie jest jedyny taki przypadek, który się w ostatnim czasie wydarzył. Kolejna sprawa na basenie, trzynastoletnia dziewczynka została zaatakowana w wodzie przez no, nikogo innego jak jakichś tam Syryjczyków, innych e, obcokrajowców, którzy przybyli do Niemiec, biedni, poszkodowani.
Od szesnastego do dwudziestego szóstego roku życia było ich chyba ośmiu czy dziewięciu. No i gdzieś tą dziewczynkę na początku gdzieś tam w wodzie podrzucali, później się okazało, że zaczęli ją molestować seksualnie. No i ona gdzieś tam z tego basenu uciekła, poleciała do ratownika, ratownik szybko zadzwonił na policję i złapano ich przy wyjściu. I mieli od szesnastego do dwudziestego szóstego roku życia. I wiecie, co zrobili? Po spisaniu wypuścili ich. Kurwa, to jest nieporozumienie. To jest nieporozumienie. Trzynastoletnia dziewczynka, to jest dziecko, to pedofilia jest normalnie. I oni ich wypuszczają. Dramat, dramat, naprawdę. Jak takie coś się czyta, ale nie, wiecie, obrońcy zaraz będą mówić, oni są strasznie poszkodowani, kurde, im trzeba pomagać. Ja powiem tylko tak. Za komuny z krajów komunistycznych, jak ludzie próbowali uciekać na zachód, to wojsko do nich strzelało. Straż Graniczna do ludzi strzelała. Nie było jakiegoś zawahania. Stój, bo strzelam, strzał ostrzegawczy i drugi strzał ostrzegawczy był w łeb, kurwa, no. Taka była prawda. Strzelali, żeby zabić, bo absolutnie nie można było dać yy, komukolwiek uciec yy, przez granicę. Tak to wyglądało. Niestety. Dzisiaj nie, bo zaraz będzie, wiecie, że to e, naziści, że to są ludzie, którzy nie szanują uchodźców, nie chcą pomagać, tylko do nich strzelają, rasiści i tak dalej. Ustawiłbym normalnie, kurwa, na statku żołnierzy, każdy jeden ponton zatopić, kurwa, a ci, którzy dalej będą płynąć w stronę, kurwa, waszą, strzelać, zabijać i tyle. Nie ma innej rady, naprawdę nie ma jak wybijać ich. Jak usłyszą, że zostało wyjebanych dwadzieścia pontonów i zabitych pięć tysięcy, a postrzelonych, kurwa, nikt z wody nie wyciągnął, tylko ich rekiny wjebały, to już, kurwa, żaden do Europy nie przypłynie. Taka jest prawda. No ale niestety debilna polityka wzięła górę i dzieją się rzeczy takie, jakie się dzieją. Ja na szczęście mieszkam w mieście, w którym nie widać tego badziewia. Nie dzieją się takie rzeczy, przynajmniej ja nic o tym nie wiem i nie słyszałem. Natomiast są miejsca takie, zwłaszcza Berlin czy Hamburg, gdzie naprawdę jest bardzo niebezpiecznie i trzeba wiedzieć, gdzie można iść, a gdzie nie. A to, a to już świadczy tylko o jednym, że nie jest dobrze. W Szwecji znowu W tym momencie rozszerzają się działania gangów, policja jest bezsilna, dochodzi do coraz większej liczby morderstw. Wiecie dlaczego? Bo biorą do gangów trzynastolatków, a w Szwecji prawdopodobnie jest prawo takie, że im grozi maksymalnie chyba cztery czy pięć lat, obojętnie co nie zrobią, cztery czy pięć lat wyroku, jak jest niepełnoletni, taki trzynastolatek. I dochodzi do tego, że dosłownie wrzucają granaty gdzieś tam przez okno do, do komuś. Wiadomo, że nie przypadkowym ludziom, chociaż tego też nie da się wykluczyć, ale gdzieś tam jak mają gangi między sobą jakieś porachunki, to nie wyślą dorosłego faceta, tylko wyślą takiego gówniarza, na, nagadają mu głupot, bo to przecież kurde jeszcze niedorozwój jest i jara go to, że będzie w gangu, naogląda się amerykańskich filmów, naopowiadają mu bzdur, dadzą mu parę groszy i pójdzie i zabije, nie? I też czytałem, że dochodzi do coraz większej liczby morderstw. Dzieci mordują dzieci, a więc ci trzynastolatkowie pochodzący z e, Dalekiego Wschodu czy e, z Afryki po prostu mordują. I naprawdę to jest katastrofa. Ludzie się boją swoje dzieci. Źle, bardzo źle się dzieje. No, oczywiście wiadomo, czy ja to sprawka już mówiłem, że mnie nie przekona, za tym stoją Amerykanie i wszędzie, wszędzie, gdzie oni za tym stoją, dolar zawsze szedł w górę. Tak samo było za każdym razem tutaj i, i tak będzie. Dopóki nie zmienią się politycy na takich, którzy mają jaja i będą mieli jaja wyjebane na Amerykanów. Bo ja tego nie rozumiem, że kraj, który ma żołnierzy praktycznie na całym świecie, dosłownie wszędzie, dosłownie wszędzie, może sobie takich rozmieszczać i nikt nic nie mówi. Jak Rosjanie e, z Ukrainą wojnę zaczęli, bo już ich tak sprowokali, sprowokowali e, tym dołączeniem do NATO, rozmieszczeniem broni i tak dalej, że musiało do tego dojść i oni dobrze o tym wiedzieli. E, to sankcje były, Putin jest terrorysta, były sankcje i tak dalej, ale jak Amerykanie napadali na Irak, nie było żadnych sankcji, nie znaleziono żadnej broni masowego rażenia, wybili miliony cywili. Czy Bush za to beknął? Czy został uznany terrorystą? Czy był za nim list gończy? Czy na Stany Zjednoczone ktoś nałożył sankcje? Nie. Rozpieprzyli Syrię. Czy ktoś na nich założył sankcje? Nie. <laughs> Cały czas robią takie zadymy i nikt nic z tym nie robi, bo im wolno.
No niestety, to wszystko się dzieje właśnie przez ten jeden zjebany kraj, U S A. A teraz już lecę, dziesięć po, zaraz zjazd na R L Z. No i trzeba będzie kończyć robotę. Dzisiaj długo, dziesięć godzin. Co prawda wyjechałem z Dachsera dwadzieścia po dziewiątej. No ale to nie mój problem, nie? Że oni nie mieli gotowe. dwadzieścia po ósmej przyjechałem do roboty, bo byłem krew oddać do badania. Także dzisiaj dziesięć godzin z oddaniem papieru będzie lekko ponad dziesięć godzin. No, niestety. I przyjazd, tak jak mówiłem. Która godzina? osiemnasta dwadzieścia. osiemnasta dwadzieścia. Kurwa, jeszcze inaczej se nie mogliście stanąć, kurwa, bo jeden za drugim się nie może zmieścić, kurwa. Muszą trz-, trzy miejsca zająć, panie. sto siedemdziesiąt cztery kilometry dzisiaj. Młotki.